Siema, z tej strony Dragor i witam was w drugim meczyku towarzyskim, którym będzie e, Niemc, niemiecka liga, czyli weźmiemy sobie Bayern kontra hiszpańska liga, e, damy Barcelona, tak. No i dobra, zobaczymy, które z tych drużyn będą od siebie lepsze. Um, ja gram Bayernem, ponieważ mm, za Barceloną nie przepadam. Oczywiście bez obrazy dla tych, co lubią, nie? Żeby od razu nie mieli jakichś pretensji. O, nie lubisz Barcelony, jesteś inny. Dobra, nieważne, nie róbmy tego. Ale okej, zaczynamy meczyk i ciśniemy ładnie z koksem. Dobra, jesteśmy Gomezem.
Really glad to be here today.
Prze przemiana na Ribery'ego. Teraz jest Thomas Müller. O kurde, ale oni grają. Zmieniłem sobie poziom trudności trochę na początkujący.
This really could go either way, Andy.
Yeah, Clive, very difficult to predict what's going to happen here because these two teams are very evenly matched.
Ale widzę, że to i tak nic nie daje. Ładnie było, ładnie było. Dobra, Robben był bliski zdobycia gola. A? Było nieźle. Dobra. Lecisz, Schweinsteiger. Chyba nie dojdzie. Nie doszedł. Dobra. No to wyrzut ro, rzut rożny, nie rzut rożny. Nasz. What? Przecież ich. Jaki obronił? Widzieliście to? Nogę wystawił. Wyrzut z autu, sorry, jakiś rzut rożny, co ja w ogóle tutaj gadam dzisiaj jakieś głupoty. No, no. <gasps> What? Przecież wjechałem w piłkę. What the fuck is... Ej, w piłkę to było. To było naprawdę w piłkę, lol. Eee, tego? Tego nie zrozumiałem. Obrońmy. O fuck. A rzutów karnych co ja tutaj nie lubię bronić. Strasznie bardzo nie lubię tutaj rzutów rożnych bronić.
Got his goal, Clive. It's in the back of the net.
I... I, i właśnie nie lubię rzutów rożnych bronić. Dobra, gramy jeszcze raz. Mm, teraz weźmiemy inną taktykę. Robben.
Arjen Robben.
No i dupa. Co z tego, że Robben?
Lahm.
No i do kogo?
One back by Messi.
Oh shit. Jak teraz przegramy, to będzie obciach. To będzie obciach. A poza tym wiecie, że Barcelona przegrała też cztery
It is, and it's careless, isn't it? Because they're in a good position there.
jeden czy zero z właśnie z Bayernem. Jezu, to, to są już jajka. To są już pierdoły. <clears throat> Było blisko. Ale z jeden zero dla Barcelony. jedenasta minuta, trzynasta minuta meczu.
Busquets. Lionel Messi.
O. Co?
Ref tried to play an advantage, but there was no advantage to be had as it turned out.
What the fuck is this motherfucker?
He's pulled the play back.
Przecież wjechałem gnojowi w piłkę. Oh shit. Ej, no.
Well, he's a real threat.
Ja pierniczę. Kraka, katastrofa. Co tu się dzieje?
Dobra, teraz Miller się wkurzył. Także ciśniemy.
Real chance. Try his luck.
Jest gol.
He's finished it.
Pięknie Miller. Thomas Müller. Dobra, weźmie piłkę. Cieszymy się. Dobra, dwa jeden. <clears throat> Nie, nieźle, nieźle. Tu ładnie, tutaj, prawda, skoszenie. I pizda. I ładnie gol.
The kind of scoreline many predicted.
Ja.
It's two one.
Tego się nie spodziewałem.
Xavi.
Ale okej. Czekajcie, bo mi tu kupa, kupa, słuchawki mi tutaj gdzieś...
Lionel Messi. Good use of the ball.
Oh no, oh shit. Oh no, oh, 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 nasze, nasze.
The attack here.
Es, to było samo wywrotka. Ja nie wywróciłem go.
The Allianz Arena, a space-age construction on the northern outskirts of Munich, home to Bayern and eighteen sixty since two thousand and five, and nowhere quite like this.
Shh, fuck. Fuck you, Robben. God damn it. Co tutaj się dzieje, sorry. Nie doszedł.
Brilliant stadium club, as you say, super modern facility shared by two clubs.
Fuck. Może jak przegramy.
I think it's the way forward.
A, ślizgiem nic to jednak nie dało.
He is a good passer.
Dobra, teraz jak ob... O fuck, obeszedł, obeszedł, dobra.
Real chance.
Nasze, nasze.
Pretty good at dealing with those situations.
No co jest? Do cholery. Czemu nie zmieniają się automatycznie?
Makes good use of the ball, doesn't he?
O, tutaj ma żółtą kartkę, już to lepiej tutaj nie będę szarżował.
That's a good ball.
Dobra.
Almost through.
Dobra, jest Miller. Nie! No i co, z bara mnie wziął i nie było. Fuck you, bitch.
Lionel Messi pushing forward.
No, come on. <clears throat> Fuck you.
Always prompting and probing.
No Robben! Jakie idioty ci.
Sergio Busquets.
No, tak. To było bardzo mądre, tak. O Boże, czemu mi nie, nie coś te mecze, coś, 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 coś to
Fabregas. They've just got to make the right run, and this fella will pick them out. He can pass it all right.
Pass, the quality of that pass, Clive, is wonderful.
kurde nie idzie. Coś to nie idzie tak jak w rzeczywistości.
Muller.
Dawaj, dawaj.
Lahm. He must score, surely. Having a go.
Ja pierniczę, co to było?
Oh, he saved it. The goalkeeper got to it. Couldn't take any chances there.
Jak?
The forward nearly got to him.
Jak on to obronił? I tak nasze.
Don't know what he was thinking about with that throw in. Dear me, I, I don't think he looked where he was passing.
Fuck.
It's so wasteful.
Dobra, dajmy do tego.
Barcelona are the only club to have played European football every season since nineteen fifty-five.
Okej, okay, tutaj ładnie rozegrajmy. Tutaj nie do tego, idioto!
They've not won as much as Real Madrid, but uh, they were the first club to complete the Spanish treble in two thousand nine.
Kurwa. Fuck.
Can't afford to lose the ball like that.
Lecisz, Robben, lecisz.
This is promising.
Jezus. O jest, mamy piłkę.
Battled well.
Fuck.
Sanchez.
Że nie było propozycji meczów pod moim filmem poprzednim w komentarzach, no to wybrałem sam po prostu jakiś meczyk taki lepszy, żeby był.
Schweinsteiger.
O, brawo, brawo Schweinsteiger, tak.
Didn't make the most of that, did they?
Tak dobrze, trzymaj, trzymaj. Tak, kurwa.
It's Xavi now.
Jezu. Musimy strzelić tego gola. Nie wiem, gram sam, nie nagrywając. Strzela się po milion goli, a nagra nagrywa się, nie może się strzelić ani jednego.
Possession changes hands. Ribery on the move here.
No i co?
You could just get rid of the ball.
No i co to było? To był faul.
Sanchez.
Trzymanie za koszulkę i takie tam.
Messi.
No kurde, chyba za ciężki przeciwnik.
It's on.
Dawaj, dawaj Alba. Alaba, Alba. <laughs> Alba. Alba. Kurwa.
Poor ball from Xavi.
Matko.
More pressure here from a corner.
Jezu, z kim ja gram?
Robben.
O Boże. Dobra, Robben, ciśniesz. Ty jesteś najlepszy w Bayernie moim zdaniem. Właśnie, o to mi chodziło.
Got to get it in there. Saw the danger there, was quick to react. It's a clear chance.
Yeah!
He's got an equaliser.
Fuck yeah!
They just don't know the meaning of defeat.
Ah, tak. Szczęście się do nas uśmiechnęło. Uśmiechnęło. Fu, ładnie. Pyk i gol. Okej.
This game's going to take some winning, isn't it?
Także ładnie wyszło, ładnie.
There's so little to choose between these two sides.
Dobra, bierzemy teraz następnego gola. Próbujemy trafić.
It's making for a wonderful match.
Chyba że oni będą szybsi.
Daniel Alves.
Coś mi się wydaje.
And two minutes being added on for stoppages.
O, dobra. Doszedł, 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 doszedł. Bez skojarzeń tutaj.
Schweinsteiger.
No i... I nasze. Dziękuję.
They've got a throw in
Okej.
from Ribery.
Oh no.
Javi Martinez. Always looking to get forward with the ball.
To był, to był faul.
That comes to nothing. They've got to be careful not to get caught on the four goals, evenly shared.
To było odepchnięcie. I teraz to oczywiście koniec.
Half-time scoreline two two.
No dobra. Koniec.
It'll be difficult to pick a winner here, Clive, because both of these sides have enjoyed good possession.
Także lecimy od razu z sztuką połówką oczywiście.
But as of yet, neither team really able to dominate and get out well in front.
Ach, niestety nie wyszło nam przepychanko. Ale dobra.
Iniesta.
Ale zobaczymy teraz, może na wejdzie.
Play.
Ajajaj, Alaba.
Not easy to break down. Thomas Muller.
Thomas Mula.
Oh, look at this!
Gol!
O, przez bramkę przeleciał, dobry jest.
It was past the keeper before he knew it.
Yeah! Fuck yeah. To
Instant hit.
There's a lesson there, Clive.
było ładne podanie, myślałem, że Puyol weźmie, ale nie.
You don't always need to stop it. If you get yourself in the right position, finish it instinctively.
Jednak dałem radę. Dałem radę.
This is a good game. It's now three goals to two.
Dobra, ciśniemy! Gomez jest też naprawdę dobrym piłkarzem, jeśli chodzi o...
Sanchez.
Coś ci nie wyszło, gościu.
Gomez. Big chance.
Schweinsteiger.
Some very unselfish off-the-ball runs being made. Has it real chance?
Jest, czwarty.
It's there.
Pięknie.
It's him again, in the right place at the right time.
Yeah, ładnie, ładnie Gomez.
Two to his name already, and he'll be looking for more yet.
Gomezik wszystko strzela. Pyk.
Oh, for a moment I thought he'd slide that over the top, Clive, but uh, he'll be delighted to see that one going under the bar.
Ładna poszła torpeda. Także najmniejszych szans z nim nie miał. cztery dwa. Jest blisko rzeczywistości.
The scoreline here now is four two.
Wbijmy jeszcze jednego gola.
Uh, no shortage of action, that's for sure.
To już będzie całkiem... Fuck. Dobrze. Eee, o! A ładnie podał do Messiego, ładnie podał.
Always danger when he gets into shooting range.
A jest!
Yeah, time to panic when he starts to get a little bit closer to the goals.
Jest Boateng. Elegancko. Fucking. Dawaj, dawaj. No gościu, przesuń się. A, przeszkadza w grze.
It's a free kick. I think the ref's going to speak to him here, may even book him.
A dobra, i tak mają rzut wolny. Za przeszkadzańską. Czyli ja przeszkadzam.
Manager's making a substitution, hoping to uh, find a way to change things and maybe save this match.
Pomyliło mi się. Dobra, mamy tutaj Robena. Robben kryje, ładnie. Ach, nakrył.
Andres Iniesta asking for trouble when you lose the ball like that.
Tak nakrył, że mu podali. O! Lecimy.
Neat touch.
I dośrodkowanko.
Nothing wrong with that pass.
I z bańki.
Desperate defending.
I nie wyszło.
Des- He's got a chance. This cleared downfield.
Ach. Uuu.
Got it away.
Ach.
Not far enough.
O, blisko.
Still under pressure here.
Poda pewnie do Iniesty.
Reasonable distance on that clearance, but he would have liked more.
Teraz do Iniesty pójdzie. Nie, nie pójdzie.
Robben.
No i teraz ciśniemy, prawda? Cała moc.
Here it comes.
Ach.
Cross. No problem for the goalkeeper.
Ładnie, ale Gomez był już na, był gotowy już i spokojnie by wykończył tą akcję, jeśli by przyszła na to pora. Ale dobra. E, dzięki ogólnie za wsparcie w pierwszym odcinku.
Fabregas.
Mm, mam, mam nadzieję, że drugi wam się też spodoba.
Yes, good searching ball.
E, rozgomie-, rozgromiliśmy dosyć mocno Barcelonę jak do tej pory.
Plenty of promise about this attack. Lahm.
Nie do... A, w sumie.
Javi Martinez. Now, can he pick out the right pass? Really getting their act together here.
A, fucking nie wyszło.
Defender got there first.
To było, to by było zbyt piękne i łatwe. Ale...
Picked off by the alert Schweinsteiger.
Xavi, Messi, Pedro, nie, to jest Sergio Busquets, sorry, alba, alla, a ten, kurde.
Letting the ball do the work. What can he do here?
Oj, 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 coś się dzieje niedobrego, oj, oj, oj. Uff.
Robben.
I teraz prujesz. Miller, Miller, Miller. Miller już zmęczony. Już nie napruje daleko.
Got a chance. Can he get it in? Kept out the first effort. Looking to create something. Wonderful reaction.
Jest! Robben też jest bardzo dobrym piłkarzem, a wręcz naprawdę świetnym piłkarzem.
Clear breathing space now. They've taken a real hold of this game. And I don't think they're about to uh, let do Andy.
I udało się. Ale przy dobitce.
Well,
I've been wrong before, Clive, but uh, I can't see any way back for this team now.
Dopiero dobitka przyniosła zwycięstwo. Jeb, jeb.
Not after that.
I jeszcze się odbiła od, od nie wiem, Messi tam był?
That's another great finish, Clive. And hey, look, they all want to get in on the act now.
Nie wiem.
They're all desperate to go and get themselves a goal here.
Ale bez dobitki nie byłoby tego gola.
that moves the score on to five two. And certainly no shortage of goals for the crowd here.
A nie doszedł Gomez, nie doszedł. Dobra.
Fabregas.
Fabregas. I teraz mamy Iniestę.
Good idea.
Iniestę to trzeba faulować.
Little apology for a challenge by the defenders.
Ach, Messi też.
Got to do more.
Dobra, zmiana. Ribery, ciśniesz.
Important to retain possession.
Ale by przejął, ładnie było. Przejął, by przejął. Ach.
Throw in.
God damn it. Okej, Messi z Fabregasem sobie gadają. No. Ile zarobiłeś wczoraj? dwadzieścia. A ty? trzydzieści. No, ty jesteś lepszy. No, dzięki. Czekaj chwilę, bo buta obetrę. Dobra. No i zmiana Fabregasa.
Change of pace here, change of emphasis maybe. It'll be interesting to see who the substitute plays.
Come on. Come on, come on, come on, come on, come on. A Ribery wjechał na dupce, ale nic z tego.
That's the ball. Daniel Alves.
Oj, coś tutaj się niedobrego dzieje, widzę.
Work.
A, no i out.
The shirt pulling going on in the box.
Rożny. Teraz mnie strzelą. Mam takie dziwne wrażenie, że teraz mnie strzelą.
Keeper reached it. Ball still there.
Lol, widzieliście to?
Going for goal.
No co jest?
They really did need to score there.
Nieporozumienie wokół, w, wokół piłkarzy.
Seems to hit it well enough, Clive, but it's miles wide. It's uh, nowhere near accurate enough, I'm afraid.
O, widzicie? Blisko było bardzo. Dobra, podajmy sobie do Lama.
Lamar.
Philipp Lahm, kapitan Bayernu.
Javi Martinez.
Też jeden z lepszych piłkarzy na świecie.
Arjen Robben.
A zresztą, który piłkarz teraz nie jest dobry? Wszyscy są dobrzy.
Robben.
No Jezu! No i dobra, i tak nasze.
He didn't have as much time as he thought there, you know.
Dobra, mamy tutaj Jordi Albę. No ale dobra, no nie obchodzi nas Jordi Alba, tylko Grańsko.
This is a manager who gives a lot of thought to his substitutions, never makes changes for changes' sake.
Dobra, dobra, podajmy do Robbena. O, już son of a. O, już son of a bitch. Son of a fucking bitch.
Iniesta.
Bunga bung.
Messi.
Bunga bunga? Huh. Ach, widziałeś, jak pykają sobie?
Quality ball.
Pykają sobie jak chcą. Co się dzieje? Do cholery.
Defender barely offered a challenge there.
Co się kurwa dzieje?
No resistance.
O, o shit! Jezu! O Boże. To było piękne.
Javi Martinez. We're into the last uh, five minutes or so, not long.
Widzieliście? Nie wyszło to, lol. Myślałem, że to wyjdzie, to jest naprawdę dość sporo do tego.
He only has the keeper to beat. Oh, he's had a blast!
Yeah, to był najpiękniejszy gol, jaki zrobiłem w życiu.
That's two goals for him now.
Tu.
It's just so difficult to keep quiet.
Yeah.
What a tremendous strike that is.
Nie no, z przewrotek lepsze wychodzą i z kiwek, ale...
The goalkeeper's got no hope of that.
Tu fajnie obróciłem, tu w tyle piętką i pyk, i gol.
Goalkeeper's got back there.
Elegancko.
He's uh, got the ball out of there.
osiemdziesiąta siódma minuta, już sześć dwa. Ne.
Xavi.
Jest moc. Jest moc, jest moc, jest moc, jest moc, jest moc. Dobra. Ech, ech.
It's all the score for choice here.
Lecisz Ribery, Ribery jeszcze by nie strzelił z tych wszystkich tutaj koksów.
Ribery. Clean through on goal.
Ribery.
Instant reaction.
O shit, chciałem go ominąć.
Ribery swings in across. What a try!
Ja!
That's a good save.
Jakby nie zatrzymał tego nogą, to by był gol jak nic. Na stówę. Pum. Elegancko. Oj, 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 nie wyszło.
One back by Messi.
Kto to jest? Sony?
Using the ball well here.
Song? What? Song? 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 Skąd tu song?
Useful ball.
What the fuck?
Chance maybe.
A.
Straight into the hands of the keeper.
Wsiu. I daleki wyrzut. No i co z tego, jak Dani Alves? I koniec, proszę państwa, i koniec!
The referee blows the final whistle.
Poszło nam dosyć dobrze.
Marvelous marvelous.
Miller, Robben, Gomez, Gomez, Xavi Martinez i Miller, a w Barcelonie Jordi Alba i Lionel Messi.
Finished You won't see many more emphatic victories than that. It was a landslide.
Okej, okay, więc z mojej strony to tyle.
One team knew what they were doing, the other didn't.
Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę.
I'm afraid it was men against boys, Clive.
Ja się z wami żegnam.
They were given a lesson in how to play football today.
Trzymajcie się do następnego. Dawajcie propozycje w komentarzach, jak już mówiłem, a jak nie, to wymyślę sam. No, dobra, cześć, yo!
Appreciate you being with us again.